Kobieta narrator unosi dłoń, aktywując wirujące, holograficzne ekrany trzy D przedstawiające ekliptykę. Holograficzny baran, dynamiczne gwiazdy. Narrator gestem powiększa gwiazdę Hamal. Ekran wyświetla fakt. Baran to zodiak Babilonu, a nie Grecji. Dynamiczna, holograficzna transformacja. Piękna plejada, M czterdzieści pięć, na tle byka. Narrator dotyka ekranu, aktywując mgławicę. Holograficzny ekran. Byk jest domem dla oka byka, Aldebarana. Duże, futurystyczne litery. Dwaj bliźniacy, Castor i Pollux, jako podwójne, pięknie wyrenderowane gwiazdy. Efekty trzy D. Holograficzne postacie bliźniąt, bracia Dioskurow, materializują się, fakt o Castorze. Konstelacja Raka. Scena skupia się na gromadzie Praesepe, M czterdzieści cztery, Ulu. Holograficzny ekran, fakt o słabym blasku Raka, który kiedyś był gigantyczny. Piękna Regulus, serce lwa, narrator, holograficznie, promieniowanie beta, gamma. Futurystyczny ekran, fakt, Regulus leży niemal idealnie na ekliptyce, jest gwiazdą królewską. Konstelacja Panny, akcent na spice. Mgławice w tle, dużo szczegółów. Narrator trzyma holograficzny snop zboża. Fakt, Panna to największy znak zodiaku. Konstelacja Wagi, akcent na Alfa Libra, Zubenelgenubi. Efekty świetlne. Holograficzne wagi jako przejście między Panną a Skorpionem. Fakt, waga to ramiona Skorpiona. Groźny Skorpion, akcent na Antares. Czerwony gigant, ciemne tło. Holograficzny ekran. Fakt, Skorpion jest konstelacją na Słońce, które krwawi. Strzelec jako łucznik, celujący w serce galaktyki, Mleczna Droga. Hologram, dzbanka do herbaty. Fakt, Strzelec jest domem dla supermasywnej czarnej dziury. Konstelacja Koziorożca, pół kozioł, pół ryba. Delikatne, wodne efekty. Holograficzny ekran, fakt, Koziorożec jest najstarszym znakiem, związanym z sumeryjskim Enkim. Wodnik, wylewający wodę. Scena akcentuje na strumienie cząsteczek.
Ekran. Wodnik ma dwadzieścia gwiazd. Połączenie z greckim Ganimedesem. Dwie ryby połączone sznurem, w centrum północna ryba, wielka ryba. Narrator podsumowuje, holograficzne ekrany gasną. Powrót do rzeczywistości.